Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Daily Uzyszka z CSGO Skins, moi drodzy. Dzisiaj 1012 zł, troszeczkę skromniej widzowie. Pamiętajcie, że jeśli chcecie sobie zagrać, musicie mieć 18 lat, moi drodzy, a jeśli chcecie zagrać, kod Zyszko 2.10 na start i 10% przy doładowaniu i udział, moi drodzy, w tych pięknych giveawayach. Im więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, ale minimalna kwota wejścia to jest 8,40, także zapraszam was serdecznie. Jedziemy z odcinkiem, moi drodzy, jedziemy z odcinkiem. Dzisiaj spróbujemy troszeczkę pograć bezpieczniej, bardziej safety i zobaczymy, czy zdobędziemy jakiś plusik. Jak pogramy bardziej safe. Jakieś takie bitewki do stówki, do 8 dyszek, może do 150 i zobaczymy, jak to pójdzie, widzowie. I zobaczmy, może ktoś sobie robi jakąś ciekawą bitewkę. Nie, sami zrobimy bitewkę. Zrobimy sobie na standardzie, na 4 i polecimy sobie tak. Surprise Party na buście, nowa skrzyneczka na buście, Slayer na buście. Dobra, bym zrobił na Jesterze, ale nie, nie, nie. Za mały budżecik jak na razie. Pyk i pyk. I spróbujmy sobie zagrać, widzowie, 163 zł i zobaczmy, co z tego się stanie. Co uda się z tego wykręcić, widzowie. Czy coś w ogóle się uda z tego wykręcić, tak? Pierwsza skrzyneczka i mamy... W dupę mamy! 78 zł, no to tutaj może być ciężko już z takich skrzynek. Wasteland Rebel Glock. Ciekawy traf. Ale nam nie leci, ale nam nie leci, a tutaj chłopakom spadają zajebiste rzeczy. O, okej. Okej, widzowie! No i to jest traf! Kurde, no. Piękny win! 1100 zł, widzowie. 2000 już mamy, no i to jest coś. Może, widzowie, takie bitewki opłaca się robić. Skromne, widzowie. Jakże skromna bitewka, a jaka fajna. 300 zł Revolution sobie dodamy. I 400 zł, pyk sobie jeszcze tak możemy zrobić. I robimy teraz underdogi. Underdogi, widzowie. Próbujemy sobie jedną taką, troszeczkę grubszą, za 400, nie, za 550 zł, przepraszam bardzo. 550 zł mamy. No i zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. AWP emeczka. No pięknie, tak ma być do końca, tak ma być do końca. I co, widzowie? I dalej wygrywamy. Trzy dyszki przewagi mamy. Aug dla kolesia Alexa. Dobra, my mamy 17, jest ok. Zeus dla nas. Ok, taniutki Zeus, także świetnie. Dalej wygrywamy. Dobra, 3 złote, myślałem, że będzie droższy ten skin. I Jesterek, okej. Cały czas wygrywamy, widzowie, ale bitwa wygląda na średniaweczkę totalną. No i dobra, ostatnia skrzyneczka. I mamy to chyba, jeszcze te augi chyba po stówce są, tak jest. 608 zł. No, wygraliśmy, widzowie, ale powiedzmy sobie szczerze, ta bitwa była do dupy. Dobra, otwórzmy sobie jedną piniatkę. In living color, in living color. Jakaś ładna jakość, jakiś może StatTrak? No, mamy tutaj 1300 punkcików, wymieńmy sobie. I co, dołączmy sobie może do jakiejś bitewki. Do jakiejś interesującej bitewki. A, nie zdążyłem. A zobaczmy tutaj tego koleżkę. Underdog na dwóch, 3400 L. No nieźle.
No niezła pierwsza skrzyneczka. Druga tak samo ciulata jak i pierwsza. <laughs> To jest chyba najgorsza bitwa, jaką grałem w życiu. Okej. Wow, no niesamowite jest. Birthday cake case. Ajajajajajajaj. No jeszcze byśmy wyszli na plus, ale złotóweczka nam zabrakła. Dobra. No to lecimy sobie na trzech standarda. Anarchy Case'a, dobra. I zobaczmy 500 zł bazelka. Czy nam coś tutaj odda, widzowie, fajnego? Pan Bracław. Zapraszam pana Bracława, zapraszam pana Boterosso na pojedynek z Zyśkiem. A wy pamiętajcie, widzowie, że teraz skiny rozdawane są na Discordzie, także zapraszam na Zyszkownię. Link jest w opisie, moi drodzy. Na razie wygrywamy 36 zł i teraz będzie wygrywał pan Bracław. Tak jest. Pan Bracław trafia USPK, ale my trafiamy emeczkę i przechodzimy na prowadzenie, widzowie. Przechodzimy na prowadzenie, ale bardzo niewielkie, bardzo niewielkie. Ta CZ jest dobrym trafem. Cursed Case. Cursed Case. Okej, mała przewaga, mała przewaga. Jubilee na buście. Uuu, Asimowek będzie tutaj A nie, dobra. 4 dychy. Dobrze, że taka ciulata jakość. I każdy to samo, także chyba to mamy. A nie! On dostał minimalwera. No nie. 1100 zł. Ajajaj, byłoby pięknie, byłoby pięknie, widzowie. Dobra, to polećmy sobie teraz Underdog na 3. Powiedzmy, widzowie, dwie ostatnie bitewki w tym odcinku sobie zrobimy. Także tak, może coś grubszego już sobie zagramy. Nie, może nie na buście. Może nie na buście i sobie zagramy tak. 722 zł. Liczymy na farta, widzowie. Liczymy na farcika. Jazda! Jazda! Z nimi. Mam nadzieję, że któryś z nich wydupi jakąś zajebistą koskę. Okej, na razie winek. Na razie winek, Zyszko. Dev case, dev case, dev case. Okej, dobra, cały czas wygrywamy, ale mała, mała to jest różnica. Okej, i teraz dla nich kosa, proszę. O nie, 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 no i przegraliśmy to jeszcze na minus, no nie mogę. No nie mogę. No to powtórka, ale bez tego gówna, widzowie. Tak zrobimy. 714 zł, tak zwany olinek. Było dobrze, ale kurde no, zabrakło minimalnie przy tych dwóch bitwach. Kurde, no ale oby się teraz udało, widzowie. Underdog, Jubilee Case, proszę bardzo. I Duality to jest? Tak jest, to jest Duality. Zaczyna się dobrze. Zaczyna się dobrze, emeczka. Okej, wygrywamy, ale strasznie mamy przewagę. Potrzebuję jakiejś odskoczni, żeby odskoczyli. No i my teraz wyskakujemy, wygrywamy to. Słuchajcie, no, przegrywamy. Tak, wygrywamy, mamy najwięcej, no nie. I jeszcze kill confirmed. Wygralibyśmy 1200, widzowie. No niestety, moi drodzy, nie udało się. W sumie chyba źle to rozegrałem. Było w sumie fajnie, mieliśmy razy dwa. No ale źle to jakoś rozegrałem. Miały być skromne bitwy, a wyszło jak zawsze po 7 stówek bitwy. No ale co, widzowie, chcecie sobie zagrać, kod Zyszko 20 na start, 10% przy doładowaniu i udział w giveawayach. Wbijajcie na Zyszkownię, link w opisie. Nie.